Często słyszę: moi ludzie nie czują odpowiedzialności. Ale odpowiedzialność nie bierze się z polecenia. Nie można jej kazać, trzeba ją oddać. W firmach, które opierają się tylko na kontroli, ludzie robią dokładnie tyle, ile muszą. W firmach, gdzie jest przestrzeń na decyzje, zaczynają myśleć jak właściciele. Zacznij od małych kroków. Zamiast mówić zrób tak, zapytaj się, jak ty byś to rozwiązał. Pozwól ludziom popełniać małe błędy, ale wyciągajcie wnioski razem. Podkreślaj nie tylko wyniki, ale też inicjatywę. Z czasem stanie się coś niezwykłego. Zespół przestaje pytać, co mam robić, a zaczyna mówić, zrobiłem to, bo będzie to lepsze dla firmy. To jest właśnie moment, kiedy zespół staje się współautorami sukcesu. A ty przestajesz być kierownikiem, a zaczynasz być liderem.